Witamy Was wszystkich, witamy. Na przedstawienie zapraszamy, które rozpocznie się za chwilę, by uczcić święto dzisiejsze miłe.
Brawo.
Święto babci i dziadka. Niech prosimy was, niech te wiersze i piosenki umilą wam czas.
Rzecz się wydarzyła ogromnie wesoła. Babcia z dziadkiem przyszli dzisiaj do przedszkola.
Były sobie cztery krasnoludki, jeden duży, a drugi malutki, trzeci lekki jak skrzydła motylka, czwarty chudziutki jak szpilka. Poszły raz do lasu cztery krasnoludki, jeden duży, a drugi malutki, trzeci lekki jak skrzydła motylka, czwarty chudziutki jak szpilka. Zobaczyły wilka cztery krasnoludki, jeden duży, a drugi malutki, trzeci lekki jak skrzydła motylka, czwarty chudziutki jak szpilka. Uciekały z lasu cztery krasnoludki, jeden duży, a drugi malutki, trzeci lekki jak skrzydła motylka, czwarty chudziutki jak szpilka. Zimowe słonko wesoło patrzy i ciepły uśmiech posyła babci. I ja też, babciu,
mam coś dla ciebie, uśmiech jak słonko jasne na niebie.
Dominik, Natalka, Kornelka, Gabrysia, Hajdusia. Pędzą wnuki
ulicami, ogromnymi laurkami. Te laurki pełne kwiatów są dla wszystkich babci i dziadków.
Babciu droga, babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My tupiemy, tup, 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 teraz babciu, ty to zrób. My tupiemy, tup, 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 teraz babciu, ty to zrób. Babciu droga, babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My skaczemy raz, dwa, trzy, Teraz, babciu, podskocz ty. My skaczemy raz, dwa, trzy. Teraz, babciu, podskocz ty. Brawo. Maksio. Emilka. Ola. Ola.
Lala.
Chodź, Emilka. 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 Nikola. Nikusia. Kajtuś jeszcze. Chodź, Kajtuś. Kajtuś. Jest taki jeden facet, przystojny jak James Bond. To dziadek mój kochany. Nie znacie go? To on. Maksio zostaje, Dominik. Olusia. Olusia. I Rafał, chodźcie. Jest taka jedna pani, co u mnie
swoje ma, bo zawsze jest na luzie, to właśnie babcia ma.
Piosenka dla dziadka. Dziadku, drogi dziadku, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My klaszczemy raz, dwa, trzy, teraz, dziadku, zrób to ty. My klaszczemy raz, dwa, trzy, teraz, dziadku, zrób to ty. Dziadku, drogi dziadku, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My całuski damy ci. Teraz, dziadku, daj nam ty. My całuski damy ci. Teraz, dziadku, daj nam ty. Chodź, Emilka, dziewczynki. Chodź, Lusia, Lusia. Chodź, Lusia. Jestem mała różyczka, wyskoczyłam z koszyczka. Nie umiem winszować, tylko babcię pocałować.
Jestem malutki, 2 latka mam i zamiast życzeń całus dam. Zimno, zimno nam w paluszki, zimno, zimno, zimno w rączki nam. La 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 la, klaszczemy rączkami, la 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 la, i już ciepło nam. La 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 la, klaszczemy rączkami, la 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 la, i już ciepło nam. Zimno, zimno, zimno nam w paluszki, zimno, zimno, zimno w nóżki nam. La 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 la, tupiemy nóżkami, la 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 la, i już ciepło nam. La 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 la, tupiemy nóżkami, la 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 la, i już ciepło nam. Mam dwa
bilety, idę do kina.
W drodze do kina
coś mnie wygina.
To taniec małego pingwina. Zdrowia, szczęścia i słodyczy babci i dziadkowi wnuczek życzy. To nie koniec życzeń jeszcze. Emerytury życzymy wam
więcej. Jak mnie wyszło znakomicie, swoim wnukom Się.
Teraz
Pięknie się kłaniamy na ciasto zapraszamy.
i